DeFi Llama wraca do Aster, spór o zaufanie w świecie DeFi. VanEck i Lido łączą siły. Nadchodzi pierwszy fundusz stakowanego Ethereum. Wielka Brytania ostro bierze się za podatki od kryptowalut. HMRC podwaja liczbę ostrzeżeń. Nowy Jork chce opodatkować kopanie kryptowalut. Koniec ery taniej energii dla bitcoina. Wieloryby wracają do gry. Instytucje skupują altcoiny i zmieniają układ sił na rynku. Nowy DEX na Solanie. Projekt Percolator może zmienić zasady gry. Bybit Alpha, nowa era połączenia CeFi i DeFi Dubai, atak hakerski i utrata 3 milionów dolarów w XRP. Gorzka lekcja dla inwestorów. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Statystyki pokazują, że już prawie połowa osób oglądających nasze materiały to nasi subskrybenci. Ogromne dzięki za zaufanie i wsparcie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, koniecznie to zrób, żeby nie przegapić najważniejszych wiadomości i analiz. DeFi Llama wraca do Aster, spór o zaufanie w świecie DeFi. Platforma analityczna DeFi Llama ponownie przyjrzała się swojej decyzji dotyczącej giełdy Aster, specjalizującej się w kontraktach wieczystych. Choć wcześniej usunięto jej dane z powodu wątpliwości co do wiarygodności, teraz podjęto decyzję o ich przywróceniu. Pierwotne usunięcie danych wynikało z braku przejrzystości Aster w kwestii statystyk handlowych. W praktyce oznacza to, że zespół DeFiLlama nie miał dostępu do szczegółowych informacji o tym, jak naprawdę wyglądają transakcje na tej giełdzie. Założyciel DeFiLlamy, znany pod pseudonimem 0x NGMI, przyznał wprost, to wciąż czarna skrzynka, nie jesteśmy w stanie zweryfikować tych liczb. Pomimo tych wątpliwości Aster poprosił o ponowne umieszczenie danych na platformie. DeFiLlama zgodziła się, choć decyzję tę traktuje jako rozwiązanie tymczasowe. W tle trwają prace nad nowym systemem, który ma zapewnić większą dokładność i możliwość weryfikacji danych. Jak powiedział sam założyciel, pracujemy nad rozwiązaniem, które uwzględni dodatkowe wskaźniki i pozwoli lepiej ocenić jakość danych. Na razie jednak sytuacja daleka jest od ideału. W danych Aster widać duże braki, zwłaszcza w okresie od września do października. Pokazuje to, jak trudne jest zachowanie pełnej transparentności w zdecentralizowanym świecie finansów. Decyzja DeFiLlamy o przywróceniu danych mimo wszystko pokazuje, że platforma stawia na dostępność informacji, nawet jeśli ich dokładność wciąż budzi pytania. Cała sprawa podkreśla jeden z największych problemów współczesnego DeFi – zaufanie do danych. W świecie, który opiera się na idei decentralizacji, to właśnie wiarygodność informacji staje się najcenniejszym towarem.
VanEck i Lido łączą siły. Nadchodzi pierwszy fundusz stakowanego Ethereum. Amerykańska firma inwestycyjna VanEck złożyła do Komisji Papierów Wartościowych i Giełd w Stanach Zjednoczonych dokument rejestracyjny dotyczący nowego funduszu Lido Staked Ethereum ETF. Jeśli zostanie zatwierdzony, będzie to pierwszy tego typu produkt na rynku, który umożliwi inwestorom instytucjonalnym dostęp do stakowanego Ethereum. Fundusz ma opierać się na protokole Lido, zdecentralizowanej platformie, która pozwala użytkownikom zarabiać nagrody ze stakingu bez konieczności blokowania własnych środków. Dzięki temu inwestorzy mogą uzyskiwać odsetki z posiadanych tokenów, zachowując jednocześnie płynność. Złożenie dokumentu S1 oznacza, że VanEck znajduje się już na końcowym etapie przygotowań i czeka jedynie na zgodę amerykańskiego regulatora. To ważny krok, który może otworzyć instytucjom drogę do rynku stakingu Ethereum. Lido jest dziś jednym z liderów tego sektora. Przez protokół stakowanych jest ponad 38 miliardów dolarów w Ethereum, co stanowi około 1/3 całej sieci. Platforma zyskała reputację jednego z najstabilniejszych i najbardziej zaufanych dostawców usług Proof of Stake, oferując tokeny pochodne stETH, które pozwalają użytkownikom zachować pełną płynność aktywów. Planowany fundusz ma działać jak tradycyjny ETF, ale zamiast gotówki czy obligacji w jego portfelu znajdzie się stakowane Ethereum, aktywo przynoszące odsetki. Dla instytucji może to być przełomowy sposób na wejście w świat kryptowalut bez konieczności bezpośredniego kontaktu z technologią blockchain. Tymczasem token Lido, czyli LDO, zanotował wyraźne odbicie na rynku. Po kilku tygodniach spadków cena przełamała górną granicę kanału zniżkowego, co może zwiastować zmianę trendu. Inwestorzy zauważyli również, że poziom wsparcia po wybiciu utrzymał się stabilnie, co wzmacnia byczy scenariusz. Jeśli dynamika wzrostowa się utrzyma, kolejnym ważnym poziomem będzie okolica 2 dolarów i 70 centów, natomiast utrzymanie wsparcia powyżej 2 dolarów pozostaje kluczowe dla zachowania pozytywnego nastroju na rynku. Nowy fundusz VanEcka może więc stać się nie tylko kamieniem milowym dla instytucjonalnych inwestycji w Ethereum, ale też impulsem dla całego ekosystemu Lido, łącząc tradycyjne finanse z technologią przyszłości. Wielka Brytania ostro bierze się za podatki od kryptowalut. HMRC podwaja liczbę ostrzeżeń. Brytyjski Urząd Skarbowy, czyli HM Revenue and Customs, znacznie zaostrza działania wobec osób, które nie rozliczyły się z podatków od kryptowalut. Według raportu Financial Times liczba listów ostrzegawczych wysyłanych do inwestorów kryptowalutowych podejrzewanych o unikanie podatków więcej niż się podwoiła w porównaniu z rokiem ubiegłym. HMRC wysłało już około 65 tysięcy tzw. listów przypominających do osób, które mogły nie zapłacić podatku od zysków kapitałowych ze swoich kryptowalut w bieżącym roku podatkowym. To ogromny wzrost w porównaniu do niespełna 30 tysięcy listów rok wcześniej.
Listy mają charakter ostrzegawczy. Urząd zachęca inwestorów, by uregulowali zaległości, zanim rozpoczną się formalne dochodzenia. Ten wzrost aktywności HMRC idzie w parze z coraz większą popularnością kryptowalut na wyspach. Dane brytyjskiego organu nadzoru finansowego, FCA, pokazują, że już około 7 milionów dorosłych Brytyjczyków posiada kryptowaluty. To o 2 miliony więcej niż 2 lata temu. Łączna wartość tych aktywów przekracza 12 miliardów funtów, co oznacza wzrost o ponad 5 miliardów w ciągu zaledwie 2 lat. Od roku 2026 HMRC zyska dostęp do danych z międzynarodowych giełd kryptowalut dzięki nowym zasadom wymiany informacji w ramach Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Oznacza to, że brytyjskie władze będą mogły znacznie łatwiej identyfikować osoby, które nie zgłosiły swoich zysków z handlu cyfrowymi aktywami. Eksperci ostrzegają, że wraz z rosnącą przejrzystością danych ucieczka przed podatkami stanie się praktycznie niemożliwa. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, mieszkańcy Wielkiej Brytanii muszą płacić podatek od zysków kapitałowych, jeśli przekraczają oni roczny limit wynoszący 3000 funtów. Osoby, które zajmują się handlem kryptowalutami zawodowo, mogą dodatkowo podlegać podatkowi dochodowemu oraz składkom na ubezpieczenie społeczne. HMRC przypomina także o obowiązku prowadzenia dokładnej ewidencji transakcji i składania corocznych deklaracji podatkowych. Brak takich zgłoszeń może skutkować karami finansowymi lub wszczęciem dochodzenia. Zaostrzenie przepisów pokazuje, że brytyjski rząd coraz poważniej traktuje kwestie rozliczeń w świecie kryptowalut. W połączeniu z nowymi zasadami wymiany danych i szerszym nadzorem nad rynkiem, inwestorzy w Wielkiej Brytanii wchodzą w nową erę. Erę pełnej transparentności i rozliczalności w świecie cyfrowych finansów. Nowy Jork chce opodatkować kopanie kryptowalut, koniec ery taniej energii dla bitcoina? Demokraci z Nowego Jorku z przedstawicielką Anną Kelles i senatorką Liz Krueger na czele zaproponowali nowe prawo, które ma na celu ograniczenie zużycia energii przez kopalnie kryptowalut oparte na mechanizmie Proof of Work, czyli dowodzie pracy. To właśnie ten system, wykorzystywany m.in. przez bitcoina, wymaga ogromnych ilości prądu do potwierdzania transakcji. Nowe projekty ustaw, oznaczone jako A9138 i S8518, zakładają wprowadzenie specjalnego podatku od energii elektrycznej wykorzystywanej przez kopalnie kryptowalut. Zebrane środki miałyby zasilać programy wspierające dostępność i przystępność cenową energii dla mieszkańców stanu. Senator Liz Krueger podkreśliła, że to krok w stronę równowagi między rozwojem technologii a troską o środowisko. Jak zaznaczyła, wprowadzając te ustawy, pokazujemy, że chcemy wspierać innowacje, ale nie kosztem planety.
Nowe przepisy mogą jednak znacząco podnieść koszty działalności dla kopalń kryptowalut w Nowym Jorku. Część firm może zdecydować się na przeniesienie działalności do innych stanów, a inne będą zmuszone szukać tańszych, bardziej ekologicznych źródeł energii. W społeczności kryptowalut reakcje są podzielone. Jedni ostrzegają przed nadmierną ingerencją państwa i spadkiem konkurencyjności, inni z kolei chwalą projekt za promowanie bardziej zrównoważonych rozwiązań energetycznych. Eksperci przewidują, że takie działania mogą przyspieszyć rozwój nowych technologii, które pozwolą na bardziej efektywne i ekologiczne kopanie kryptowalut. Choć skutki finansowe dla branży są trudne do przewidzenia, jedno jest pewne. Nowy Jork staje się kolejnym polem walki między innowacją a regulacją. Ta inicjatywa pokazuje rosnący trend. Coraz więcej rządów na świecie zaczyna łączyć politykę klimatyczną z regulacjami dotyczącymi kryptowalut. Era nieograniczonego zużycia energii w kopalniach może wkrótce przejść do historii. Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu. Wieloryby wracają do gry. Instytucje skupują altcoiny i zmieniają układ sił na rynku. W drugiej połowie roku 2025 na rynku kryptowalut zaczęto obserwować wyraźny wzrost aktywności tzw. Wielorybów, dużych inwestorów gromadzących altcoiny. Dane z największych giełd wskazują, że Ethereum, XRP oraz Cardano są obecnie najchętniej akumulowanymi projektami. To zjawisko może oznaczać rosnące zaufanie inwestorów instytucjonalnych do rynku altcoinów i zwiastować zmianę trendów w całym sektorze kryptowalut. Wraz z napływem dużego kapitału rośnie także zmienność, a co za tym idzie, ryzyko, ale i potencjał zysków. W samym trzecim kwartale tego roku inwestorzy instytucjonalni skupili Ethereum o łącznej wartości ponad 450 milionów dolarów, co pokazuje wyraźny zwrot w stronę projektów z realnym zastosowaniem. W przypadku Cardano liczba portfeli należących do dużych inwestorów wzrosła o około 15%, a XRP zanotował imponujący wzrost. W zaledwie 2 tygodnie przybyło ponad 340 milionów tokenów w portfelach wielorybów. Jak zauważył dyrektor generalny giełdy Binance, Changpeng Zhao, ten wzrost aktywności dużych graczy pokazuje, jak szybko rośnie zainteresowanie instytucji kryptowalutami i jak coraz bardziej doceniają ich potencjał. Eksperci ostrzegają jednak, że tak duża koncentracja kapitału w rękach kilku podmiotów może wywołać gwałtowne wahania cen. W krótkim terminie spodziewany jest wzrost zmienności, a rynek z niecierpliwością obserwuje, czy te ruchy zapoczątkują dłuższy trend wzrostowy. Niektórzy analitycy porównują obecną sytuację do tak zwanego DeFi Summer z roku 2020, kiedy to napływ kapitału do zdecentralizowanych finansów zapoczątkował gwałtowny boom. Historia pokazuje, że gdy wieloryby zaczynają się poruszać, rynek zawsze reaguje. Pytanie tylko, w którą stronę tym razem popłynie fala.
Nowy DEX na Solanie. Projekt Percolator może zmienić zasady gry. Po sukcesie takich platform jak Aster i Hyperliquid, które wprowadziły nową generację zdecentralizowanych giełd, na horyzoncie pojawia się kolejny, obiecujący projekt. Tym razem w ekosystemie Solany. Według przecieków współzałożyciel Solany, Anatoly Jakowenko, pracuje nad nową platformą typu DEX o nazwie Percolator. Pierwsze informacje pochodzą z repozytorium GitHub, gdzie pojawiły się ślady aktywności Jakowenki i współtwórcy o imieniu Claude. Ostatnie aktualizacje dokonane były zaledwie kilkanaście godzin temu. To sugeruje, że projekt jest dopiero na wczesnym etapie rozwoju, a jego publiczne testy mogą rozpocząć się dopiero za kilka miesięcy. Celem Percolatora jest stworzenie giełdy opartej na Solanie, która mogłaby konkurować z liderami takimi jak Aster czy Hyperliquid. Po zakończeniu testów, audytów i przygotowaniu dokumentacji, Anatoly planuje przedstawić wyniki społeczności, otwierając drogę do szerszego udziału użytkowników oraz możliwych nagród w postaci airdropów. Solana od dawna słynie z wyjątkowej wydajności, jej sieć potrafi przetwarzać transakcje szybciej niż Ethereum i ma jedną z najbardziej zaangażowanych społeczności w świecie krypto. Mimo to wciąż brakowało w jej ekosystemie pełnoprawnej giełdy pochodnych na miarę wspomnianych konkurentów. Percolator może tę lukę wypełnić, jednocześnie wzmacniając pozycję Solany jako sieci nowej generacji deksów. Jeśli projekt się powiedzie, może przyciągnąć znaczący kapitał i stać się jednym z kluczowych motorów napędowych całego ekosystemu Solany. Tak jak wcześniej platforma PumpFun wsparła rozwój sieci, tak Percolator ma szansę przynieść ogromne zyski zarówno dla twórców, jak i wczesnych użytkowników. Dla inwestorów i miłośników Solany to sygnał, by uważnie śledzić rozwój projektu. Oficjalne ogłoszenie i start testów mogą nastąpić w każdej chwili, a jak pokazuje historia, wczesne zaangażowanie w tego typu inicjatywy często okazuje się wyjątkowo opłacalne. Bybit Alpha, nowa era połączenia CeFi i DeFi Dubaj, 20 października 2025 roku. Druga co do wielkości giełda kryptowalut na świecie, Bybit, ogłosiła strategiczny rebranding swojej platformy Web3. Od teraz będzie ona działać pod nazwą Bybit Alpha, co ma symbolizować nową fazę innowacji i podejścia do handlu w zdecentralizowanym świecie finansów. Bybit Alpha ma łączyć prostotę i bezpieczeństwo scentralizowanej giełdy z potencjałem zdecentralizowanych finansów. Platforma została zaprojektowana tak, by uprościć dostęp do najnowszych projektów on-chain i umożliwić użytkownikom szybkie odkrywanie obiecujących tokenów, jeszcze zanim trafią one na rynek.
Wśród najważniejszych nowości znalazły się Alpha Radar, narzędzie pozwalające śledzić nowe, popularne projekty i tokeny społecznościowe z możliwością natychmiastowego handlu w dniu ich debiutu, rygorystyczna selekcja tokenów. Bybit wprowadza ścisły proces weryfikacji, by zapewnić dostęp wyłącznie do wysokiej jakości aktywów generujących realne zyski, prosty handel i zarządzanie aktywami. Możliwość handlu aktywami on-chain bez potrzeby zakładania zewnętrznego portfela czy opłacania gazu. Wszystko w jednym koncie Bybit, intuicyjny interfejs, pełna integracja z aplikacją i stroną Bybit, nowy system wyszukiwania, widgety oraz uproszczony przepływ zleceń. Odświeżona platforma pozwala użytkownikom korzystać z ekosystemu Solany bez konieczności łączenia dodatkowych portfeli czy zarządzania tokenami do opłat. Dzięki technologii Unified Trading Account inwestorzy mogą płynnie przechodzić między światem scentralizowanym a zdecentralizowanym w ramach jednego bezpiecznego środowiska. Rebranding jest kontynuacją sukcesów Bybit Web 3, które w ostatnich miesiącach przyniosły imponujące wyniki. Przykładowo, projekt Tuna zwiększył ruch na platformie o ponad 650% w dniu premiery, a wczesne notowanie tokena WLFI dało użytkownikom Bybit aż 30 minut przewagi nad innymi giełdami. Na horyzoncie pojawiają się też nowe funkcje. Jeszcze przed końcem roku Bybit planuje wprowadzić mechanizm Concentrated Liquidity Market Maker, który umożliwi staking aktywów i uzyskiwanie zysków z płynności. Wszystko bez konieczności łączenia zewnętrznych portfeli. Bybit zapowiada również program poleceń Bybit Alpha, w ramach którego użytkownicy będą mogli zdobywać bonusy i airdropy za zaproszenia znajomych. Nowa marka, Bybit Alpha, to jasny sygnał długofalowej strategii giełdy, budować most między światem tradycyjnych finansów a zdecentralizowanymi technologiami. Łącząc bezpieczeństwo klasy instytucjonalnej z intuicyjnością dla zwykłych użytkowników, Bybit chce sprawić, by każdy mógł w prosty sposób korzystać z możliwości, jakie daje Web3 i przyszłość finansów. Atak hakerski i utrata 3 milionów dolarów w XRP. Gorzka lekcja dla inwestorów. Amerykański entuzjasta kryptowalut padł ofiarą poważnego włamania, w wyniku którego stracił około 3 milionów dolarów w tokenach XRP. Incydent ten ponownie zwrócił uwagę na ryzyko związane z przechowywaniem cyfrowych aktywów i brakiem odpowiednich zabezpieczeń. Znany analityk blockchain ZachXBT przeprowadził szczegółowe śledztwo, które ujawniło ścieżkę przepływu skradzionych środków. Analiza danych wykazała ponad 120 transakcji zamiany Ripple na Tron przeprowadzonych krótko po kradzieży, która miała miejsce 12 października. Skradzione środki zostały następnie przeniesione do sieci Tron, a stamtąd trafiły na giełdy powiązane z grupą Huione. Proces ten trwał do 15 października.
ZachXBT ustalił również, w jaki sposób doszło do włamania. Ofiara błędnie uznała, że jej portfel ma charakter sprzętowy, podczas gdy w rzeczywistości był to tak zwany hot wallet, czyli portfel połączony z internetem. To fatalne nieporozumienie, połączone z brakiem doświadczenia, umożliwiło atakującym przejęcie środków. Jak podkreślają eksperci, to przykład, że nawet najnowocześniejsze technologie nie uchronią użytkownika, jeśli ten popełni podstawowe błędy w zabezpieczeniach. W samym tylko tym roku z powodu złego zarządzania kluczami prywatnymi i braku odpowiedniej ochrony zniknęło już ponad 2 miliardy dolarów w kryptowalutach. Szanse na odzyskanie środków są znikome. Zgłoszenia składane z opóźnieniem i złożoność międzynarodowych działań policyjnych sprawiają, że śledzenie funduszy jest niezwykle trudne. Coraz częściej mówi się o potrzebie wprowadzenia surowszych zasad dla giełd i operatorów stablecoinów, by ograniczyć pranie pieniędzy w pozagiełdowych kanałach wymiany. Mimo tego incydentu XRP pozostaje aktywnym graczem na rynku. Ostatnio jego kurs wzrósł o ponad 3%, osiągając wartość około 2 dolarów i 46 centów. To dowód, że rynek wciąż zachowuje dynamikę, nawet w obliczu rosnących zagrożeń bezpieczeństwa. Ta historia to wyraźne ostrzeżenie dla inwestorów. Bezpieczeństwo w świecie kryptowalut zaczyna się od świadomości użytkownika. Regularne kopie zapasowe, portfele sprzętowe i ostrożność w codziennych działaniach mogą uchronić przed stratą dorobku życia w zaledwie kilka minut. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.